Siema, siema widzu, kolejny dzień i kolejny dzień mojego szperania, który wyszedł dobrze, wyszedł dobrze, bo nie wiem, czy kojarzycie, ale ta podróba Dawida Czecha, ten gościu, który robił kąpiel bombę o trzeciej w nocy, którego oglądaliśmy, i było śmiesznie, <laughs> a powinno być strasznie, no coś mu nie pykło, nagrał odcinek, w sumie to nagrywa serię na swoim kanale z nawiedzonego domu. Brzmi to ciekawie, wiem, wiem i jest ciekawe jak najbardziej. <laughs> Więc się tylko przygotujcie, zostawcie lajka, jakbyście mogli, o nic więcej, nawet nie proszę, ja wam po prostu rozkazuję dosłownie. Za każdego twojego lajka jeden piesek schodzi z ulicy i, i wchodzi do czyjegoś domu, do miłości i tak dalej, więc zostaw lajka, to wcale nie jest manipulacja. A każdy sub powoduje, że każda babcia, która chce przejść przez ulicę i nie ma komu jej pomóc, to, to się znajduje ktoś, żeby jej pomógł, więc zostawcie suba. No i jak już moje jakże genialne taktyki manipulacyjne, żeby zmusić ciebie do lajka i suba zadziałały, to możemy z góry już oglądać, kurde, w sumie. Tytuł brzmi: kiedy widzisz ducha w swoim domu, nigdy nie zbliżaj się do niego. O kurde, naprawdę? Ja myślałem, że jak zobaczę ducha, to ja się do niego zbliżę i, i spróbuję się przy, przytulić. Noc w nawiedzonym domu, cztery K Ultra H D. <laughs> Chłop dalej do tytułów daje cztery K Ultra H D. <laughs> Uwaga, uwaga, jakość maksymalna to dziesięć osiemdziesiąt p. Chłop nawet clickbaituje, jeżeli chodzi o jakość, jakość filmu, więc to będzie dobry film, jak najbardziej. Kiedy widzisz ducha w swoim domu, nigdy nie zbliżaj się do, do niego. Noc w nawiedzonym domu. To on robi noc w nawiedzonym domu, czy kiedy widzi ducha w swoim domu? Nie rozumiem tych tytułów. Tylko dzieci chyba to rozumiem i dlatego tam klikają, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. No ale dobra, oglądamy, widzowie. O ty, ej, on ma opcję wykupienia reklamy u niego. Dobra, jeżeli będzie pod tym filmem trzydzieści tysięcy lajków, to na kolejny drop na zebrankach wykupuję u niego reklamę. Co wy na to?
Bandy, słuchajcie, ja wynoszę śmieci i mi się wydaje, że ktoś za mną śledzi, słuchajcie.
W sumie odkąd jestem w Polsce i jeszcze póki jestem, bo niedługo nie będę, to, to tyle mieszkań, ile ja mieszkałem, to, to, to nigdy nie widziałem, żeby śmieci były w podziemnym parkingu. O, od kiedy w podziemnym parkingu wynosi się śmieci? Widzowie, w sensie daj, daj, dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli wy tak macie, bo mnie to serio y, ciekawi.
Nie wiem, słuchajcie, ale ja się boję, się boję od, odwracać.
Bez kitu chłop w podziemnym parkingu wyrzuca śmieci. Ja pierniczę. To, to zgaduję, że w Warszawie mies- mieszka, bo wy tam w Warszawie jesteście pościskani jak jakieś chomiki i pewnie nawet nie ma miejsca na śmietniki na zewnątrz, więc nie dziwię się, że jest podziemnym w sumie.
W ogóle zauważyliście, że mnie bardziej dziwią śmietniki w podziemiu niż to, że podobno ktoś go śledzi? Jakby no to, no, no, to, to już za dużo Dawida Czecha się naoglądałem i wiem, że to jest po prostu ustawione gówno i tyle. Ale nie, nie, Zebo, nie można mieć takiego nastawienia. Miejmy nastawienie, że to nie jest ustawione i serio go coś śledzi, a on sobie na chillku idzie wyrzucić śmieci i nagrywa vloga z tego. <laughs>
Ten będzie, słuchajcie. Więc banda, słuchajcie, naprawdę
Aha, jego kolega się przebrał, założył sobie jakąś kominiarkę czy coś, jakąś kurtkę czarną i, i nagle jest w ogóle moment, gdzie on go po prostu nagrywa, jak on się wychyla za tego, no, no totalnie nieustawione, dobra, rozumiem, coraz bardziej w to wierzę. Na jego miejscu, jakby ktoś mnie tak śledził i bym był sam w podziemnym parkingu w nocy, to też bym nagrywał sobie vloga i też bym nagrywał jego do kadru, żeby lepsze były, nie?
ktoś mnie śledzi, czy coś w tym stylu. Ja zadzwoniłem do Laki, zaraz czekam go tutaj obok mieszkania, jakby to tutaj jeszcze ludzie chodzą, więc wiecie. Czekam, aż potem pójdziemy razem do domu, bo ja sam tam nie pójdę. Bo już mi się tam wydawało, wiecie, coś, że ktoś mnie tam śledzi.
Okej, czyli to nie jest w nocy, są ludzie dookoła, więc zamiast zawołać ludzi do pomocy lub cokolwiek, to to, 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 to nie. No i dodatkowo chłop mówi, że nie jest pewien, czy ktoś go śledzi, pomimo tego, że ma nagrania, jak widać, że ktoś go śledzi. Dobrze.
Tak, stop. Ale ja będę, słuchajcie, nie miałem w ogóle tam światła włączonego. I don't have before here. Banda, co tu w ogóle się dzieje? You can see this? Oh my god.
What is this?
Czemu to jest w ogóle włączone?
Wow, duch zostawił mu płytę indukcyjną włączoną, pomimo tego, że płyta indukcyjna, z tego co mi wiadomo, jeżeli garnka nie ma na nim, to ona się wyłącza lub po jakimś czasie się wyłącza, więc nie ma szans, że to zrobił duch. No, no, czemu ja to w ogóle rozważam? I uwaga, włączył mu ledy. <laughs> To musi być groźny duch, widzowie.
Banda, co tam się dzieje? Czy wy to widzicie? Ej, a co tu w ogóle się dzieje? Banda, co tu się dzieje?
Ty, mądre, naprawdę? To, to, to ja mówiłem, że to jest podróba Dawida Czecha, ale pomału on jest lepszy od Dawida Czecha. No, no, no chłop wymyślił, żeby włączyć kran i nagle woda cieknie, potem przestaje, cieknie, potem przestaje. I człowiek, no, no dziecko by sobie pomyślało, kurde, faktycznie to jest nawiedzone, o nie. A ta taka zebra wie o tym, że jest zawór od wody i po prostu pewnie ktoś, ten drugi, ta druga osoba go zakręca zawór i odkręca, zakręca, odkręca i, i tak to działa, nie? Ja nie wiem, czy wam to tłumaczę, ale niech se będzie. Teraz zgaduję, że jakiś młody Marcin Dubiel, co mnie ogląda, jak jego mama będzie się myła, to, to, to on pójdzie zawór wyłączyć. <laughs> Albo o, od ciepłej wody zawór wyłączyć. No to, to by był prank. Albo od zimnej, tylko no to by było bardziej brutalne. A, no właśnie, no i dlatego też y, ten kran jest najbardziej do lewej, żeby tylko jedną, czy tam zimną, czy ciepłą wodę zakręcać i odkręcać i przez to nie leci woda. Bo jakby była na środku, to by leciało jeszcze troszeczkę zimnej albo cieplej, albo musiał dwa zawory naraz.
Czy, czy ty to widzisz w ogóle, co tu się dzieje, banda? Tutaj woda sama się włączyła.
Whoa, it's so strange.
<laughs> I ten jego e, współprankster, który siedzi za nim i mówi That's crazy! <laughs> I nagle jak widać go na kamerze, tą drugą osobę, to nagle woda normalnie działa. Wow.
Banda, wzywamy, ja nie wiem, piszcie w komentarzach, jak to się nazywa.
You check this room?
Tych, których duchy wy... wy... Co to w ogóle się dzieje? What the fuck?
No nie no, to jest normalne, nie? Woda ci zaczyna cieknąć, potem przestaje, potem znów zaczyna, no i ogólnie, no ta woda jakoś dobrze nie działa, więc yy, co sobie pierwsze myślisz? Nie, nie wzywam hydraulika, wzywam egzorcystę. <laughs> No i teraz jest moment, gdzie nagle słychać po prostu, że jest wklejony dźwięk, że ktoś niby dzwoni do domu. Yy, no i to się dzieje.
Dwa, jeden. O Boże. Co to za worek?
What the hell is this? Go and check.
Boże, ja już tam coś widzę, słuchajcie.
Co to jest?
Banda, co to
Dostaje jakiegoś mystery boxa od Chmilarka, a co w nim jest?
It's white.
Co to jest?
Prawdopodobnie jakaś sól albo jakiś cukier lub coś. No i co on z tym robi, jak dostaje jakąś randomową paczkę po tym, jak ktoś go śledził, jakieś dziwne rzeczy się dzieją w jego domu? Co robi z tym cukropodobnym czymś? W ogóle on mówi, że to jakieś kryształki. Próbuje, dokładnie. <laughs> Widzowie, jeżeli taka sytuacja będzie wam się działa, to nie próbujcie rzeczy, które dostajecie. Dość, że od randomowych osób, to jeszcze osób, które was śledzą.
It's salt. White salt.
Tak, banda, ja próbuję. Próbuję. Banda, to jest sól zwykła, dobrze.
Salt?
<gasps> Ja widziałem taki sam ten... O Boże!
The hell is this?
Banda, co?
My God.
A... Co?
Whoa.
No i jeszcze ze szkieleta w szkole ukradł specjalnie część kościotrupa. No więc naprawdę tutaj widać starania, jeżeli chodzi o ten film i bym nawet powiedział, że jakbym się wciągnął, jakby to nie było tak perfidnie ustawiane, to może to by było nawet straszniejsze od tego D J Palaside'a, nie? To znaczy już jest strasznie straszne, bardziej straszne niż D J Palaside, tylko y, to jest strasznie straszne w taki sposób nie, że o nie, boję się, tylko bardziej o nie, skręca mnie ze z cringe'u.
My God, what is this, dude?
Banda, kto się zna na tym wszystkim? Anatomia, czy jak to w ogóle się nazywa? To jest ludzka kość, czy nie? Napiszcie w komentarzach.
<laughs> Chłop dostaje na nową paczkę, ma podejrzenia, że to są ludzkie kości i nie wzywa policję, żeby oni sprawdzili, czy to jest ludzka kość, tylko widzowie, piszcie w komentarzach, czy to jest ludzka kość. <laughs> Ja nie mogę z tego. Ej, to jest piękne.
Co? A takie coś, słuchajcie, ja widziałem właśnie u tych osób,
Oh my God.
No to też by była moja reakcja, jakbym prawdopodobnie dostał ludzką kość w jakimś mystery boxie pod drzwiami. Co? <laughs>
Why you have
No generalnie chłopa pod koniec opętało, bo tą bananę co dostał założył, no i e, part dwa niedługo, prawie tak jak Duna produkcja, bardzo nie mogę się doczekać drugiej części. E, super. <laughs> Jeżeli wy widzowie też się nie możecie doczekać sequelu, Squid Game drugi sezon? Nie, nie, nie. Druga część tego? Tak, tak, tak. <laughs> Jezus Maria. Zostawcie lajka, zostawcie suba, bo muszę wam przypominać, bo jesteście debilami po prostu. No, no i tyle. Mi, miłego wam życzę. Na razie.